Gasisz?
Od razu? Tak. Patrzę długo.
Gale gaszę. Chuja, warta jest ta gra, tyle mam do powiedzenia.
Ty, ogólnie to nie mam chyba granatów, żeby wykonać misję. Bo się trochę odjebało. Nie widzę mida.
O kurwa. PAGO. Flash. Bum.
Mamy go!
Jeszcze tam za besem.
Celuję się po prostu.
Feniks nie ma.
To spierdalamy, spierdalamy.
Spaliłem gabeczkę jakieś. Dwóch B.
Cień. Solo, solo. Nie panikuj. Gadziu, cofka teraz do tyłu gdzieś.
Okay,
no spokojnie. Nawet na heaven możesz iść. Nawet na heaven.
Monster. Nie.
Długa. A byłem wcelowany, kurwa. Dobra, ważne, że jedno jest chociaż.
Klątwa w tym meczu, na wsteku gość mi heada semki napierdala nawet dwa.
No, na mnie wyjechał plus W taki i mi zajebał też dwa tapy od razu.
Dobra, rzuciłem coś, ale...
To ja zatrzymam flash na galę sobie.
Nie trafiłeś, ja dorzucę, czekaj.
Ej, mida spalili, może być podjazd?
A, w piachu i ze smokiem.
Piachu już jest. Ja cofam.
Ja lecę, kurwa.
No bo że fragi też nie będzie sensu to miało. Ty kurwa głupia. Bani. Ej!
Także...
W chuju to mam, ty! Ej!
Co?
Zmieniam rozdzielczość. Mam plan, wszystko mam kurwa ułożone w głowie.
Co się stało?
Potrzebuję...
Co kurwa, co?
No co kurwa? Co ty sobie, ale co ty sobie kurwa myślisz?
Ale co kurwa?
Że u siebie kurwa jesteś?
Się kurwa cieszysz się.
Co kurwa?
A masz kurwa 13 kurwa VG.
Dobra, ty, tylko różnica jest taka, że ja mogę kurwa.
Ja możesz.
10 zł.
Słuchaj, 12 wczoraj miałeś.
Ty kurwa ruro.
Słuchaj.
Bo chory byłem, przeziębiony, gorączkę miałem.
A ja jestem obsrany dzisiaj cały kurwa.
O kurwa! O kurwa! Kurwa mać! Bóg! Bóg istnieje! Bóg istnieje, kurwa! Bóg istnieje! Bóg istnieje!
Box, Kubi, mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem naprawdę, ale jest was tyle, że to kurwa jest trudne.
<clears throat> Podkowe spotkanie z idolem pod pałacem. Ja nie wyglądam jak Luki. 12. A, dobra, wstaw. Okej, to ma sens teraz. No nic, wracamy do... A chuj, ja już mi się tego kurwa nie chce komentować.
I mam podrapane, pogryzione usta, przy których zaschnięta krew sprawia, że wygląda, jakby była szminka na nich. O, tak jak tu. Ale ma wpierdol.
Zostaw mnie. Włączyłem mikrofon!
No nie wytrzymam z tobą!
Włączyłem mikrofon!
Nie!
Oczy.
Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka.
Please do not move your thumb.
Zjadam
Puls mi mierzy.
Rozkurwitow przesyła 10 zł. Wyglądasz jak ta laska z klasy, co cały rok nie ćwiczyła i na koniec roku WF-ista kazał jej zrobić cokolwiek na zaliczenie XD.
Dzięki.
Co wyzywasz?
Zamiast pójść po kartę najpierw, to
Pójdziemy, no ja wracam od razu po kartę, tylko was zrebutujesz.
Nie zrebutujesz to.
Co nie zrebootuję?
No zaraz, zaraz w plecy dostaniesz, zaraz. O, właśnie teraz. Już chciałem odliczać, <laughs> ale nie wyszło mi. Typy jakiegoś buga robią, pa.
Wymagane miejsce.
Nie, no właśnie musimy lecieć tam, gdzie się napieprzają ludzie.
Ale to chcesz grać czy siedzieć w lobby?
No, niby tak, ale-
Wybierz.
Dobra, dobra.
Tak to wiesz, chociaż se zlutujemy.
Ale trzeba wybrać tak pomiędzy, żeby było tak idealnie.
No te domki są fajne na otwartej przestrzeni, bo tam w tych skamieniłach. O, tu. <laughs> On wygląda jak na bad tripie ziut. Jak on wstaje? A, tamten już tu.
I na 10. skończymy. A nie no, spędzi. Do bandy go. Nie ma to tamto, kurwa. A go jebało. Co się stało? Ktoś chyba go w plecy pieprznął.